Siema, widzieliście znowu intro i mam nadzieję, że wam się spodobało dzisiaj następny challenge. Wiem, że dużo dzisiaj, bardzo dużo nawet na tym kanale jest tych challenge'ów. Wczoraj był jajko challenge, chleb challenge, no a dziś picie challenge. No dzisiaj jest picie. Przedstawiam wam parę rzeczy. Przedstawiam wam rzeczy. Pierwszy to rosół.
Przed.
Normalny rosół. Tutaj mamy karteczki, tutaj mamy śmietanę, danonek,
Niegotowany.
Tran.
tran, mleko i ketchup. Ketchup chyba najgorszy, ale napiszcie waszym zdaniem, co jest najgorsze. Więc my zaczynamy i zobaczymy,
Ketchup łagodny.
Z pomidorów.
jak to będzie. Więc patrzymy.
Mogę wziąć już?
Nie, marynarzyk to pierwszy.
Marynarzyk.
Poczekajcie. Marynarzyk. Kamień.
Wszystko.
Papier.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Wszystko.
Wszystko. Marynarzyk.
Wszystko.
Marynarzyk.
Ja wygrałam.
Gruby ostatni. Marynarzyk. Ty, ja pierwszy, dobra. No to ja losuję.
Czyli tradycja taka jak wczoraj.
No, dobra. Tą. Postawię tam.
Albo 3, 3, 3, 3.
3!
Jest! Jest! Jest!
Rosół.
Może być. Teraz ja. Rosół mam. Ale mam rosół. Dobra. Rosół jest! Uhu!
Jeden.
Rosół. Jeden.
Śmietana.
Śmietana.
Jedynka.
Okej, to ja zaryzykuję.
Jakie to masło?
5!
Piątka! Danonek!
Kurwa, jaki farta.
Jakie ma farta!
No to teraz ja.
Nie chcę już ketchup. Co ma? Dwa.
2. Tran.
Tran.
Okej, to ketchup albo śmietana, albo mleko.
Ja bym chciał mieć no.
Weź ketchup, weź.
Trzymaj się na razie panowie.
Ketchup!
Mleko!
Ketchup i śmietana.
Ana.
No i oczywiście my sobie standardowo nalewamy. To jest wstąpienie i za chwilę zaczynamy do nowego odcinka. Dobra, rosół jest. Dobra.
Hej!
Ja mam rosół i tran, on ma śmietanę i ketchup, a ten ma danonek i mleko.
Hej! A to wygląda jak coś słodkiego.
Więc raz, tutaj.
Ale całe to musimy wypić?
Nie, łyka może być. 1, 2, 3. Jak zawsze ja.
Ja mam dobre, żeby dobrałem się do śmietany.
Dobra,
Ja go mam najlepiej.
śmietana.
Niam, niam, niam. Kurwa, kurwa, dobrałem się do keczupu.
Za dużo danonka.
Jak mam dał samego danonka i trochę mleka.
Potrzebuję łyżeczkę. Ale to jest za duża. O, od tyłu. Mogę sobie wziąć od tyłu?
Nie.
Bo tylko się nie da wciągnąć.
Fuj. Co ty robisz?
Do kibla!
Dobre. Jeszcze sobie trochę mleczka doleję.
I teraz masz jakąś sraczkę, gówno. Masz jakąś sraczkę.
Tak.
No posuń się, gruby, ja to muszę umyć.
Jaką mleko piję?
Fuj! Jebie.
Może następny challenge będzie dzisiaj, jutro, lub pojutrze, a na pewno dzisiaj.
Dobre mleczko, dobry danonek.
A ja muszę sprzątać, kurwa.
Ja rządzę.
Jego chałupa, on sprząta. Byliśmy wczoraj u Grubasa, u sorki, u Dawid Siedlęczka Pro. Byliśmy u niego i on sprzątał. Co ty chcesz?
Dawid Sielęczka.
Się.
Siedlęczka.
Bracie.
To jest jakby matka nasza, co nie?
Kurwa, musiałem.
On...
Schowaj tam do tej szafki, tam koło tego kieliszka.
Ale mam brudne ręce.
No to idź umyj.
Daj się napić tranu, Wiktor.
Chcesz mleka?
Nie!
To chcę danonka dokończyć.
Nie, zobacz, patrz, chodź do kibla. Patrz do kibla. O.
Może to kupię.
Nie, nie.
No spłukaj to!
Tu, Wiktor, zobacz twoją niespodziankę.
Spłukaj to!
Hej. A wczoraj widziałeś to? Co grubemu nie chciał się spuścić? Moja kanapka?
Tak, ja.
No, twoje. Bo twoje to zło. O, tu jest jeszcze jeden.
Czekaj, już, już.
Robimy jeszcze później?
Nie.
No,
Ja dokończam sobie danonka.
potem kabanos challenge.
Hej!
No.
No.
Elo. No i nara!
Elo.
Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Noro.